Witajcie, moi drodzy, ja jestem Kusok, wy jesteście na kanale My Retro Hobby. Kolejna paczucha. Musiałem zedrzeć numerek. Tym razem jest to, moi drodzy, rzecz, którą dostałem na grupie od pana Tomasza. Tomasza K. Nie wiem, czy mogę zdradzać nazwisko, więc może nie będę zdradzał. Panie Tomaszu, bardzo serdecznie dziękuję za to. Temat jest taki, że to jest sprzęt, który chyba pana Tomasza brat za dzieciaka potraktował wielką fantazją i zaraz się przyjrzymy, jaką fantazją został ten sprzęt potraktowany. Zrozumiecie, co mam na myśli, mówiąc, że został potraktowany dziecięcą fantazją. To jest jedna sprawa, a druga sprawa, zobaczymy, co można z tego sprzętu zrobić i będę się zastanawiał, czy po prostu czy w ogóle coś z nim robić, czy nie lepiej zrobić taką sytuację, że go po prostu wyczyszczę, doprowadzę do stanu używalności i kiedyś, tak jak mówiłem, moim marzeniem jest otworzyć muzeum i będzie on jako wystawiony jako egzemplarz działający, ale taki, jaki jest. No ale nie przedłużając, żebyście wiedzieli, o co Kusokowi biega, jak mówił, że sprzęt został potraktowany fantazją dziecięcą. Za chwileczkę będzie to dla Was wszystko jasne. Mam nadzieję, że tutaj nie będę za bardzo zasłaniał. O, może nie. Dobra. Moi drodzy, jeszcze sprawdzę, czy się wszystko w kadrze mieści. Mieści się. Zaglądamy, moi drodzy. Zaglądamy. O, jak to jest zapakowane. Kurczę, lepiej zapakowane niż niektóre paczki, które do mnie przychodzą z naprawdę dobrym i wartościowym sprzętem. Jedziemy. O kurde, patrzcie na to. Moi drodzy, tak to wygląda. Tak to wygląda. Zajrzyjmy sobie na razie na kasetki. Nie mogę nic powiedzieć o tej kasetce za wiele. Odłożę ją na bok. Zobaczmy sobie, co tutaj jest. Jakieś takie składanki sportowe. Zobaczmy. Kolejna składaneczka. Zaraz tak, żeby wyostrzyło. Proszę bardzo. Kolejna składaneczka, no jest Koło Fortuny. <laughs> Czyli wiem, że gra, którą bardzo lubicie. Jak live'uję i gram, to Koło Fortuny cieszy się dużą popularnością. Kolejne bliżej nieokreślone kasetki. Kurczę, kiedy ja zrobię to, przelajwuję wszystko, żeby to wysprowadzić. International A-Side, tak? I zaraz, International Soccer to jest? Tak, to, tak. International A-Side. Przez LK Avalon. Tej gry akurat nie miałem w kolekcji. Świetnie zasili kolekcję. Mam nadzieję, że działa.
Kolejna składanka karate. Tytuły karate możecie sobie zatrzymać, przejrzeć tytuły. Oczywiście, o, mamy Black Boxa ósemkę. Podpisane Lipek. Pozdrawiamy pana Lipka, o ile będzie nas oglądał. Black Box 8 jak najbardziej super. Super zdobycz, świetna rzecz, czyli z syntezatorem mowy. A ja niedawno, chwilę temu kupiłem po prostu Black Boxa 8. Ciekawe, czy działa. Rysowanie grafiki. Oczywiście, moi drodzy, sytuacja jest taka, że absolutnie nie mamy pojęcia, czy sprzęt działa. Ale... Ojej, tak to przesuniemy. Sprzęt wygląda tak. Sprzęt jest do generalnego czyszczenia, brakuje diody. Jakieś takie literki korektorem naniesione albo jakąś farbą. F-y. <laughs> I cały jest wymalowany sprayem oprócz spodu. I powiem szczerze, jak ja to widzę. Mam nadzieję, że poprzedni właściciel się nie obrazi. Zresztą na pewno da mi komentarz, bo na pewno mu ten film podlinkuję. Ja to widzę, moi drodzy, w taki sposób, że przede wszystkim będzie trzeba zajrzeć do środka, jak to wygląda. Obudowę zdjąć, wyczyścić albo w zmywarce, albo w czymś. Po prostu będzie trzeba ją detergentem ostro przepłukiwać. Patrzcie, to jest niesamowity kurz, niesamowity syf. Ale w ramach wielkiego ataku nostalgii, ponieważ wiem, że no oczywiście byłem świadkiem takich akcji tuningowych sprzętów w latach 90., na początku lat 90. i w połowie lat 90., jak jeszcze te komodorki były gdzieś tam, goście je tuningowali, właśnie robili takie rzeczy. I bardzo poważnie się zastanowię, czy tego nie zostawić. Z tego względu, że no jest to kawał historii i gdybym to potraktował jakimś rozpuszczalnikiem, próbował to czyścić, boję się, żebym to zniszczył. Oczywiście w grę wchodzi przetarcie papierem ściernym całej obudowy, pomalowanie jej jeszcze raz na jakiś inny kolor, ale ja myślę, że doprowadzenie do używalności i wyczyszczenie i zostawienie nawet tak już będzie fajnym świadectwem pewnej historii, którą ten sprzęt przeszedł. Swoją drogą ciekawa historia, te numerki naniesione korektorem, podejrzewam, albo jakąś farbą. Tu był drapany, bo chyba nie wiedział kolega, co to za numer. No, ciekawa historia, bardzo ciekawa historia i na pewno będę chciał ten sprzęt uruchomić i spróbować coś z nim zrobić. Z drugiej strony wiem doskonale, że te sprzęty jest ciężko zarżnąć. Widziałem egzemplarze, które potrafiły po 10 lat leżeć na zewnątrz, mieć elektronikę praktycznie całą jedną wielką korozją wypełnione, a to okazało się, że tylko ekrany były skorodowane, a cała elektronika po dokładnym doczyszczeniu, ewentualnie wymianie kilku kondensatorów po prostu ruszała. Więc tak to wygląda. Taka zdobycz ciekawa, strasznie się cieszę. Będziemy próbować coś z tym zrobić. To jest projekt po prostu na Na kiedyś, na spokojnie, żeby sobie wieczorami go rozebrać, wyczyścić, spróbować uruchomić, zobaczyć, czy się nie spali. Przede wszystkim zajrzeć do środka, co tam nas czeka. No nic, tak to wygląda. Projekt, to jest projekt na przyszłość, fajny projekt według mnie. Zresztą ja jestem wielkim miłośnikiem marki Commodore, zwłaszcza tego modelu, ponieważ taki w młodości posiadałem i nie tak, takie tuningowanie nie jest mi obce, dlatego będziemy próbować coś z nim zrobić. Mówił Kusok My Retro Hobby, bardzo się cieszę, że taki egzemplarz też się trafił, bo wszyscy szukają egzemplarzy na cito idealnych, takich cium cium, a tu się okazuje, że według mnie takie egzemplarze też mają wartość, bo to jest historia, to jest po prostu historia od wykopaliska i to jest historia. I fajnie, że taki egzemplarz do mnie trafił. Też na pewno będzie miał kiedyś na wystawie w moim przyszłym muzeum, będzie miał swoje szczególne miejsce. Pozdrawiam pana Lipka, o ile się nie mylę. I pozdrawiam oczywiście pana, muszę sprawdzić, żeby nie dać ciała, chyba Tomasza, o ile się nie mylę. Tak. Tak, panie Tomasz, Tomasz K. Panie Tomaszu, piękne dzięki za to i co? I będziemy się, jak przyjdzie na niego kolej, będziemy się nim zajmować. Mówił Kusok My Retro Hobby, trzymajcie się zdrowo. Na razie, pa, pa, cześć.